Emilia Dulnik, OK T V. Jesteśmy właśnie na premierze filmu Śubuk. Tutaj zbierają się już aktorzy, którzy grają w filmie. Usłyszycie, jakie mają wrażenia po wyjściu z planu i czym tak naprawdę jest ten film.
To nie jest film zrobiony dla nagród, tylko dlatego, żeby zapukać do głów ludzi i im pokazać, że, że obok nas są inni, którzy być może potrzebują naszej uwagi po prostu. Czyli to jest taki film o tym, że lepiej żyć świadomie niż egoistycznie.
Pani syn ma poważne zaburzenia.
Gram człowieka, który się myli. Gram człowieka, którego drażni ktoś, kto żyje inaczej niż on. Drażni ktoś, kogo on nie rozumie. Na szczęście przeżywa pewną ewolucję. Zaczyna dowiadywać się naprawdę, co dzieje się z jego sąsiadami, co dzieje się z małym, chorym człowiekiem, z jego matką. Zaczyna podziwiać ją w gruncie rzeczy. I w gruncie rzeczy zaczyna ich kochać i działać razem z nimi.
Tak sobie pomyślałam, jak opisywał pan swojego bohatera, że opisał pan niestety, ale większość społeczeństwa.
Zespół Aspergera mieści się również w spektrum autyzmu i mniej funkcjonujące dzieci oraz dorośli oczywiście.
Zgadza się, wachlarz jest bardzo szeroki. Często te osoby mają niesamowitą pamięć, mają niesamowite umiejętności matematyczne, chemiczne, geograficzne, więc no, <laughs> paradoksalnie ich inteligencja wykracza poza taką naszą normalną. Ale temat jest taki, że uderzyło to właśnie reżysera. Często matki zostają z dzieciakami ze spektrum autyzmu po prostu same.
Tak, to scenarzystów uderzyło. Na szczęście ja znam wiele kobiet, które opie- są opiekunami dzieci z jakąś niepełnosprawnością albo właśnie ze spektrum i mają partnerów. To nie jest film o tym, że kobieta jest sama. Marysia jest sama z wielu powodów. Marysia jest bohaterką, która jest bardzo dociążona przez scenarzystów z różnych względów.
Do normalnej szkoły chodzą tylko normalne dzieci.
I to pan decyduje, kto jest normalny?
Zastanowiło mnie, że zdecydował się pan na zaangażowanie osoby ze spektrum autyzmu. Jak wyglądała współpraca z Wojtusiem?
Współpraca wyglądała bardzo dobrze, tylko że ona była poprzedzona e, przygotowaniem, e, odpowiednim znalezieniem odpowiedniego chłopca, e, zrobieniem też pewnego rodzaju takiego researchu z psychologami, czy on się nadaje do tej pracy, czy go nie skrzywdzimy, czy nie będziemy działać kosztem niego. Współpraca była też o, o, oczywiście konieczna z rodzicami, którzy byli cały czas przy nim, był przy nim na planie cały czas psycholog. A myślę, że moje słowa tutaj nic nie powiedzą więcej niźli Wojtka zachowanie, bo jak Państwo zobaczą, to on po prostu jest fantastycznym człowiekiem.
Dzień dobry.
Dzień dobry, grasz tam praktycznie główną rolę. Słyszałam wiele naprawdę wspaniałych słów na twój temat. Jak wspominasz plan zdjęciowy, Wojtku?
Wojtuś, czy na planie zdjęciowym było fajnie?
Czy na planie było fajnie?
Tak wygląda rozmowa z Wojtkiem. On często powtarza zadane pytanie. To są tak zwane echolalia natychmiastowe i odroczone, czyli odroczone na przykład jak zasłyszy coś w radiu i później sobie powtarza. Generalnie rozmowa z Wojtkiem jest dosyć... Wojtusiu, wstań kochanie. <laughs> Jest dosyć trudna. Komunikujemy się w takich podstawowych sprawach. No, ale taka spontaniczna rozmowa no, z reguły jest niemożliwa póki co, ale gdzieś tam staramy się dążyć do tego, żeby, żeby to się zmieniło w najbliższym czasie.
Że takie rzeczy nie powinny się zdarzać i nie powinny się zdarzać też jakieś sytuacje wykluczenia y, takich dzieciaków ze, ze społeczności, czy właśnie ze spo, społeczności szkolnej chociażby. Y, To powinno być oczywiste, że wszyscy są traktowani tak samo i, i, i wszyscy jesteśmy razem i jakby y, fajnie, że ten film pokazuje to, mówi o tym, bo, bo na pewno są to bardzo ważne rzeczy.
Być może film Śubuk będzie mógł coś zmienić w polskiej rzeczywistości, ponieważ jest taka, jaka jest. A o tym Andrzej Seweryn.
Gorąco popieram te starania kobiet pokrzywdzonych nie tylko przez los, ale i przez no, nieodpowiedzialność sprawujących władzę, decydentów o ich życiu. Uważam, że jest wiele, wiele do zrobienia w tej sprawie i to natychmiast.
Nadal jest dość chore prawo w tym kraju, które po prostu nie pomaga tym ludziom, tylko wręcz odwrotnie rzuca im kłody, rzuca im przeszkody po prostu. I dlatego ten film połączyliśmy też z akcją, która się teraz odbywa, protestu opiekunów osób niepełnosprawnych, żeby zmienić to prawo, żeby po prostu kobiety nie, nie miały zabieranej świad- zabieranego świadczenia tylko dlatego, że próbują sobie dorobić, bo nie mogą przeżyć, nie mają, nie mają często na jedzenie dla swoich dzieci. Proszę sobie przeżyć za dwa tysiące od państwa sto dziewiętnaście złotych z, z dzieckiem, które wymaga bardzo intensywnej opieki i tych, tym samym środków, prawda, od takich prostych typu pampersy, jedzenie, te, już nie wspomnę o terapii, prawda. No i teraz nie ma pani pieniędzy, bo po prostu one się kończą, te, które państwo łaskawie dało i nie może pani dorobić, robiąc wywiady na przykład na premierze, bo jak pani to zrobi, to pani zabiorą te, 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 to, to świadczenie. No to przecież to jest jakiś absurd.
Dokładnie, rozwijając ten temat, jest petycja, którą Państwo możecie znaleźć w linku w opisie poniżej.
Bardzo zachęcamy, wszyscy zachęcamy, żebyście podpisali, bo może uda nam się tym samym y, zmienić tą rzeczywistość po prostu i pomóc tym, którzy potrzebują tego.
Nie byliśmy obecni e, ekipą Śubuka na proteście, jesteśmy, jesteśmy z wami.
Kubuś Śubuk z naszego filmu ma super jeden talent i zapraszam do kina, żeby zobaczyć jaki, nie chcę tutaj y, mówić wcześniej.
Ja jestem dyrektorką szkoły, do której chodzi Śubuk, czyli Kubuś. I jestem taką, takim działem pedagogicznym, które oczywiście na początku jest sztywne i autorytarne i nie chcące zauważyć problemu, a potem z czasem, jak widzi upór, upór tej matki, którą gra właśnie Małgosia Gorol, to, to po prostu zaczyna, zaczyna się powoli przechylać na jej stronę.
Jeżeli podoba Wam się nasz kanał, dajcie suba.